Machamy, machamy, my robimy nagranie. Niech cała Polska zobaczy naszego orła. Świetnie. Szanowni Państwo, teraz jeszcze mocniej. Do góry rączki machamy, jakbyśmy chcieli odlecieć. I obracamy się wokół swojej osi wszyscy. Tak jest, świetnie. Machamy, machamy, obracamy się według swojej osi. I szanowni Państwo, żeby nam było cieplej, podskakujemy każdy. Hop, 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 hop. Młodsi, starsi. Bardzo proszę. Przybyli ułani pod okienko. Świetnie. Wszystkich was widzę tutaj. Nie wszyscy tutaj skaczą, ale prawie, prawie. I teraz wokół swojej osi jeszcze raz się obracamy, szanowni Państwo.
No i białe, i czerwone, i białe.
Dookoła się obracamy według swojej osi, szanowni Państwo. A teraz, szanowni Państwo, każdy zapamiętuje swoje miejsce i schodzimy się wszyscy do środka. Do